Dzisiaj jest pierwszego stycznia. Zrezygnowałam z Sylwestra na rzecz porannego wstawania. Podtrzymując noworoczną tradycję, wybrałam się w góry. Witajcie w Szwajcarii, w Alpach. Wybrałam taką trasę, żeby było dużo śniegu, piękna pogoda. Także zapraszam dzisiaj na przepiękne zimowe widoki. Testuję też nową kamerę, także jeśli będą zupełnie nowe kadry, to będzie to sprawka mojego Insta trzysta sześćdziesiąt X cztery. Właśnie wyprzedziły mnie psy i pan na sankach. Serdecznie zapraszam na film. Tak jak widać, nasza dzisiejsza trasa jest też szlakiem saneczkowym, także pewnie co jakiś czas będą nas tutaj różne pojazdy wyprzedzać. Ale my dzisiaj stwierdziliśmy, że pieszo to będzie to, czego potrzebujemy na ten nowy rok, żeby tak na spokojnie zacząć i popodziwiać przepiękne góry. Ja już dawno nie widziałam takiego śniegu, także bardzo się cieszę. A na sanki pewnie jeszcze w tym roku zdążę się wybrać, bo w Szwajcarii, jeśli chodzi o wybór saneczkowych szlaków, to jest tego naprawdę mnóstwo i są nawet takie, że można by pewnie około godziny zjeżdżać jednym ciągiem w dół. Tak jak widać, nasza dzisiejsza trasa jest też szlakiem saneczkowym, także pewnie co jakiś czas będą nas tutaj różne pojazdy wyprzedzać. Ale my dzisiaj stwierdziliśmy, że pieszo to będzie to, czego potrzebujemy na ten nowy rok, żeby tak na spokojnie zacząć i popodziwiać przepiękne góry. Ja już dawno nie widziałam takiego śniegu, także bardzo się cieszę. A na sanki pewnie jeszcze w tym roku zdążę się wybrać, bo w Szwajcarii, jeśli chodzi o wybór saneczkowych szlaków, to jest tego naprawdę mnóstwo i są nawet takie, że można by pewnie około godziny zjeżdżać jednym ciągiem w dół.
Nie wiem, jak to będzie z dźwiękiem, dlatego że pierwszy raz bawię się tą kamerą. No, drugi, ale pierwszy raz będę z tego składać film. Ktoś tu ostro zjeżdża. A, no. Wypadli z trasy. Nie wiem, czy, czy dźwięk jest tak samo dobry jak z GoPro. Tak jak sprawdzałam, no to było dobrze słychać, ale możliwe, że jest większy pogłos, także ten dzisiejszy film to jest taki test dla mojej kamery. Na pewno ma zupełnie inne możliwości niż GoPro, bo nagrywa w trzysta sześćdziesiąt, także w postprodukcji, czyli przy montażu można naprawdę się tutaj pobawić. I tak jak ja gdzieś często sama się wybieram, no to to jest taka fajna opcja, żeby dać trochę inną perspektywę, że ktoś idzie obok mnie albo za mną, że gdzieś tam ja będę częściej w tym pierwszym kadrze, a nie tylko widoki, bo jednak jak coś jest w tym pierwszym planie, no to lepiej to zawsze wygląda, także zobaczymy, czy będzie to moja kamera, która zastąpi GoPro, czy będę nosić dwie. No, z tego faktu nie jestem zadowolona, bo z dwoma sobie jakoś nie radzę. Dzisiaj nagrywam oprócz wstępu wszystko później już tą kamerą Insta trzysta sześćdziesiąt, to jest model X cztery. Mam na razie jedną baterię, zobaczymy, jak to pójdzie i czy się polubimy. I no też dajcie znać, jak Wam się to podoba, bo na pewno jest no trochę to inny widok i jesteście pewnie do czego innego u mnie przyzwyczajeni, ale może akurat o, jadą. Usuwam się, bo wydawali się niebezpieczni. Kawka z bitą śmietaną za sześć franków. My mamy aeropress, żeby sobie samemu zrobić. Mają ciastka, kiełbasy różne, czyli klasyki szwajcarskie. Także chyba lecimy dalej, co? Ale fajne miejsce. Czyli tu też byśmy doszli.
Źle oceniliśmy tego pieska. <laughs> Uwielbia. Chciałam znaleźć ławkę na przerwę, bo tam po drodze były dwie, które były zajęte. No ale pod szopami ławek zazwyczaj nie ma. I takiej belki też tutaj nie ma, więc no wracam się na ścieżkę i idziemy szukać dalej czegoś na odpoczynek, bo chcieliśmy sobie zrobić kawę i posiedzieć troszkę dłużej, póki jeszcze jest dzień, a po południu będziemy siedzieć w kilku różnych pociągach, bo żeby wrócić stąd, no to zajmie nam jakieś trzy i pół godziny. Autobus i chyba trzy pociągi, z tego co dobrze pamiętam. Jest ławeczka, troszkę trzeba będzie tylko odkurzyć. Jakaś niezła ekipa na sankach zjeżdża, a ja znalazłam sobie takie ciche miejsce, żeby trochę do Was pogadać. Chciałam zrobić to na ławce, ale światło tak mnie oślepiało, że nie byłam w stanie patrzeć w obiektyw, a bez tego nie da się gadać do kamery. Także chciałabym zacząć od tego, że ten film jest takim miejscem, że jeżeli macie do mnie pytanie, to zostawcie je w komentarzu. Jeżeli napiszecie dużą literkę P, to potem będzie mi łatwiej je odnaleźć i kolejny film to będą z mojej strony odpowiedzi na te pytania. Jeśli nie będzie ich tak bardzo, bardzo dużo, no to postaram się odpowiedzieć na wszystkie. Myślę, że jest tutaj sporo nowych osób, które może nie do końca jeszcze wiedzą, co się tutaj dzieje, także myślę, że to jest dobra okazja, żeby się trochę lepiej poznać, także zachęcam do zostawiania pytań w komentarzach, a jeżeli chodzi o moje najbliższe plany i tego, co będziecie mogli zobaczyć na tym kanale, to kupiłam dosłownie dwa dni temu bilety na Sri Lankę. Będę tam mniej więcej dwa tygodnie. Teraz jestem w trakcie szukania informacji, co ja bym tam chciała zobaczyć, jak bym chciała spędzić ten czas. Jedziemy w trzyosobowej ekipie, także myślę, że będzie fajnie i no, liczę na dobrą pogodę, bo już zima trochę mnie zmęczyła, chociaż Taka śnieżna, no jest piękna. A po Sri Lance, no to na razie nie mogę Wam jeszcze zdradzić, ale na pewno pojawi się tutaj nowy obiekt. Muszę tylko zdać pewien test i mam nadzieję, że będę mogła zacząć nową przygodę i chciałabym ją od samego początku dokumentować, jak się uczę nowej umiejętności, ale więcej na ten moment nie powiem. Jak chcecie, to możecie zgadywać, ale to myślę, że dopiero za kilka miesięcy, także najpierw Sri Lanka i Wasze pytania. Najlepsze jest teraz to, że nie muszę się odwracać, bo ta kamera ma dwa obiektywy, więc mogłam sobie nagrać, jak nalewam herbatę, a teraz mam ujęcie, że sobie piję herbatę. Także Wasze zdrowie na nowy rok. Trasa była krótka, ale bardzo przyjemna, z widokami na całej trasie, także zdecydowanie na taki spacerek mogę Wam polecić. Jeśli chodzi o sanki, to raczej szukałabym jakichś innych tras, dlatego że co chwila widziałam, że te sanki były wciągane i ta trasa się momentami mocno wypłaszczała, także nie ma takiego ciągłego zjazdu. Raczej ten region poleciłabym narciarzom. A jeżeli chodzi o dzisiejszy film, to jeszcze chciałabym życzyć Wam wszystkiego najlepszego w nowym roku. Wielkie dzięki, że jesteście tutaj, że komentujecie, że zostawiacie łapki w górę. Bardzo to wiele dla mnie znaczy, no bo bez Was by ten kanał nie istniał. Wielkie dzięki za oglądanie i jak zwykle widzimy się w kolejnym filmie.